Pani Kasiu, jesteśmy w nowym studiu Pytanie na śniadanie. Jak Pani się podoba ta odmieniona wersja?
No mnie się podoba, ono jest takie bardzo nowoczesne, ale ma jedną ogromną zaletę dla nas, pracowników, że jest duże. Mam nadzieję, że się spodoba też naszym widzom, bo ta przestronność daje nam więcej powietrza, więcej takiej możliwości, żeby w tych różnych punktach, miejscach można było tych gości przyjmować. I ja myślę, że oni się tu, goście będą dobrze czuli, ale najważniejszy jest dla nas widz i ten widz musi czuć tę energię, tę przestrzeń, tą radość naszą z pracy, bo my bardzo lubimy to, co robimy. Ten zespół się bardzo fajnie zaczyna składać, bo też się musieliśmy poznać, bo się nie znaliśmy. Właściwie ze starych wydawców to tylko ja znałam Agnieszkę Rosłoniak, która ze mną jeszcze pracowała w poprzednim moim wcieleniu w Pytaniu na śniadanie. Teraz jest dużo młodych, fajnych, bardzo znakomitych wydawców, z którymi mi się świetnie pracuje, naprawdę. Basię, Patrycję, Martę. Naprawdę fajne dziewczyny, którym się chce, które walczą. Ale tak jak mówię, musieliśmy się zgrać, dograć. Tych parę miesięcy potrzebnych nam było do tego, żeby się ten zespół... Zresztą y, y, ja te moje dzieciaki bardzo lubię, bo ja się śmieję, ja tu najstarsza jestem i zawsze mówię o nich dzieciaki, ale bardzo je lubię, bo, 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 bo u nas nie ma czegoś takiego, że ktoś ze sobą konkuruje. Raczej się e, lubimy, kolegujemy, e, dzwonimy do siebie, sprawdzamy, w czym ci mogę pomóc, a co ja dla ciebie mogę zrobić. Także to jest fajne.
A czy Pani ze swoim doświadczeniem ingerowała trochę w powstawanie tego studia? Bo wiemy, że była Pani architekt, ale czy Pani miała coś do powiedzenia w tym temacie?
Ja to studio dopiero dwa dni temu zobaczyłam e, pierwszy raz, więc e, tutaj nikt mnie o zdanie nie pytał, e, więc myślę, że tutaj to jest dzieło e, pani architekt. E, no i zobaczymy, jak to się wszystko sprawdzi, ale na razie wygląda to bardzo dobrze.